Tu Najpolskie Radio Prawdy. Tu Najpolskie Radio Prawdy. Jeszcze nadajemy. Jeszcze się bronimy. I oto w bitwie, która rozgorzała wokół Radosława Sikorskiego, oddawane są kolejne strzały. Wszystkie mordercze. Na początek generał prawdy Jacek Karnowski strzela z okopu własnego. W polityce kropka p l tak. Słowa Sikorskiego to totalitarne odwrócenie prawdy i fałszu. Niemcy też próbowali przekonać świat, że to Polacy napadli na nich w Gliwicach. I dalej generał Jacek Karnowski tak. Wypowiedź Radosława Sikorskiego, w której zarzuca rządowi Prawa i Sprawiedliwości rzekome wahanie w sprawie wsparcia Ukrainy w pierwszych dziesięciu dniach wojny, jest wyjątkowo haniebna. Jest w istocie totalitarnym odwróceniem prawdy i fałszu. Jest przepisaniem naj, przypisaniem największemu orędownikowi Kijowa rządowi, który dał wszystko, a nawet więcej intencji tak podłych, jak i nieprawdziwych. To i to w sprawie gardłowej dla naszych czasów, takiej, która zostanie w historii. Dalej generał Jacek Karnowski tak. To kolejna taka wpadka Sikorskiego. Zarówno wypowiedź w sprawie zniszczenia Nord Streamu, jak i obecna tyrada w sprawie rzekomych intencji polskiego rządu zostały wykorzystane przez rosyjską propagandę. Obecny przypadek będzie eksploatowany dłużej, bo wzmacnia jedną z głównych linii narracyjnych Moskwy, zmierzającej do wbicia klina między Warszawę i Kijów i przypisaniu naszemu państwu niecnych intencji. I kończy swój morderczy snajperski strzał generał Jacek Karnowski tak. Albo Radosław Sikorski nie kontroluje tego, co mówi, albo jego świadome intencje są inne niż to przedstawia. W każdym razie to już powinien być jego przystanek końcowy. Tyle generał Jacek Karnowski, ale Wróżka prawda, prawdy, czyli bracia Karnowscy, to jeszcze generał Michał Karnowski. I on wypala tak. Moskwa rzuca na szalę wszystkie zasoby, nawet za cenę dekonspiracji. Jakie tajne dźwignie zmuszają Sikorskiego do udziału w tej operacji? Rzekoma polska chęć wzięcia udziału w hipotetycznym rozerwaniu Ukrainy to główna linia moskiewskiej propagandy okresu przedwojennego i po dwudziestego czwartego lutego. Sikorski to wie, bo sam wygadał się kiedyś, że Tusk dostał taką właśnie propozycję od Putina, ale milczał, nie ostrzegł sąsiada.
I dalej generał Michał Karnowski tak. Swoimi słowami, powielającymi kłamstwa rosyjskiej propagandy, Sikorski wbija nóż w plecy pewności Ukraińców, że przynajmniej na jednego sąsiada mogą liczyć na pewno, że on jest lojalny, że on nie chce się utuczyć na ich nieszczęściu i krwi. Sikorski pewnie nie przypadkiem czyni to w momencie, kiedy presja prezydenta Andrzeja Dudy i premiera Mateusza Morawieckiego na Berlin i cały Zachód zaowocowała powstaniem koalicji czołgowej, Sojuszu Wolnych Leopardów. Moskwa wie, że to może zmienić losy tej wojny. Moskwa musi to zatrzymać. Moskwa szaleńczo rzuca na szale wszystkie swoje zasoby, nawet za cenę ich dekonspiracji. Jakie tajne dźwignie zmuszają Sikorskiego do udziału w tej operacji? Nie widzi, że obrzydliwa moskiewska propaganda słabnie, potrzebuje paliwa. Już raz po przerwaniu Nord Stream go dostała. Teraz kolejna porcja. Nie zakładam, że nie wie, co robi. Wie. Paszkwilanckie przypisywanie komukolwiek w Polsce planu hienowa, hienowatego żerowania na ziemiach niepodległego państwa ukraińskiego jest pluciem i na lejącą się szerokim strumieniem ukraińską krew, na cierpienie i dzielność tego narodu, ale także na polski wysiłek pomocowy. Zapisujemy wszyscy piękną kartę. Godni pogardy są ludzie, którzy to próbują splugawić. Nieważne z jakich powodów. Czy motywowani politycznie, czy do takich działań przymuszani niewidzialnymi dźwigniami. Panujący nad sobą, czy już bez przerwy otumanieni. Hańba! Tyle generał prawdy Michał Karnowski, ale i kapitan prawdy też szyje ogniem w Radosława Sikorskiego, kapitan prawdy Stanisław Janecki z Okopów w polityce kropka p l. I on strzela tak. Po co Radosław Sikorski odgrywa rolę solisty w orkiestrze Władimira Putina? Jeśli jakiś polityk z Polski mógłby wygadywać to, co natychmiast podchwytuje ruska propaganda i się tym zachwyca, jest nim Sikorski. Przecież nie można być aż tak głupim. Pocieszają się politycy Platformy Obywatelskiej, gdy mowa o ostatnim wyskoku Radosława Sikorskiego. Tylko czy odpowiedź Sikorskiego na pytanie Bogdana Rymanowskiego w Radiu Z to wyskok? Raczej nie. Rząd Zjednoczonej Prawicy nigdy by się nie zgodził na rozbiór Ukrainy ze względu na zasady i fundamentalne interesy Rzeczpospolitej. Sikorski by to rozważał ze względu na pilną i desperacką potrzebę znalezienia kogokolwiek, z kim mógłby się podzielić własnymi karygodnymi, a wręcz zbrodniczymi błędami, wchodzącymi nawet w zakres zdrady dyplomatycznej. Sikorski wie, że rząd Prawa i Sprawiedliwości nigdy by Ukrainy nie sprzedał i wie, jak fatalną politykę wobec Ukrainy i Rosji sam uprawiał. Dlatego, dlatego musi wręcz histerycznie drżeć, żeby odwrócić od siebie uwagę i musi zachowywać się wyjątkowo podle, żeby rozmyć swoje winy, a najlepiej znaleźć wspólników. Wszystko to Sikorski robi z premedytacją, a nawet z pewnym upodobaniem, graniczącym z ekstazą. Tym bardziej jest zagadkowe to, kto płaci Sikorskiemu setki tysięcy euro rocznie za doradzanie, co znalazło się w jego oświadczeniu majątkowym i wywołało zdziwienie nawet przychylnych mu eurodeputowanych. Inwestowanie w dwór w Chobielinie, zapraszanie tam ważnych osobistości ze świata, traktowanie tej posiadłości jak magnackiego pałacu było przygotowaniem do funkcjonowania Sikorskich jak pary królewskiej, a przynajmniej książęcej. Prezydentura byłego szefa M S Z miała być równie wzniosła i majestatyczna jak Ignacego Mościckiego w trzeciej, w drugiej R P, a nawet bardziej, bo znana i światowa i wpływowa żona miała legendę Sikorskich przenosić w świat. I nagle ten wielki pal, balon pękł, a po planach nie zostało dosłownie nic. Sikorscy uświadomili sobie, że nie tylko nie zrealizują planu maksimum, ale żadnego. Do czego mogło to popchnąć Sikorskiego, można się tylko domyślać. Tyle ostrzeliwanie Sikorskiego, ale to przecież nie koniec. Bo oto Tomasz Sakiewicz, kapitan prawdy Tomasz Sakiewicz z okopu niezależna kropka p l strzela tak. To Rosja kupiła sobie sankcje na Polskę. Skandal korupcyjny w Unii Europejskiej rozszerza się w niebywałym tempie. Aresztowana wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego, aresztowani europosłowie, w tym niektórzy odpowiedzialni za badanie sprawy Pegasusa. Afera korupcyjna powoli zamienia się w szpiegowską. Zamieszanych jest w niego wiele krajów. Na razie oficjalnie Katar i Maroko, ale mówi się coraz głośniej o Rosji. Ślady korupcyjne biegną do polskiego Senatu. W kuluarach padają nazwiska również polskich europosłów związanych z opozycją. Widać ogromną zbieżność działań skorumpowanych posłów i ataków na Polskę. Pytanie tylko, czy rząd Maroka i Kataru angażowałby miliony euro, żeby zorganizować nagonkę na nasz kraj? Chyba nikt w to nie wierzy. Jest jednak rząd, który miał w tym głęboki interes. Rosyjski. Osłabienie Polski oznaczało uderzenie w pomoc dla Ukrainy.
Zmiana rządu na proniemiecki sprawiłaby, że nowy rząd będzie pomagał Ukrainie tak jak Niemcy, albo gorzej, bo nacisk na Berlin słabnie. Czy łapówkarze, którzy lansowali interesy reżimów dalekich w swoich standardach od frazesów głoszonych w Unii Europejskiej, tak bardzo angażowaliby się w poszukiwanie praworządności w Polsce tylko z poczucia misji? Jest to sprzeczne chyba z logiką i wiedzą wynikającą ze zwykłego doświadczenia życiowego. Ta akcja, coraz więcej na to wskazuje, została po prostu kupiona. I na koniec niezmordowana porucznik prawdy Katarzyna Gójska tak strzela w jeszcze innym kierunku z okopu niezależna kropka p l. Twarze z Buczy, twarze z T V N. To nieważne, że dziś na Wiertniczej pracują ludzie młodzi, bo tak zwaną szkołę T V N-u tworzyły osoby bardziej lub mniej uwikłane w system represji komunistycznej. Ich może już nie ma, ale stworzone przez nich wzorce działają i pozostają w użyciu. Jak relacje z Moskwy wyglądały na przestrzeni lat w serwisach T V N czy T V P, wówczas gdy publiczny nadawca był częścią bloku mediów postkomunistycznych? Tak samo jak w rosyjskich. Dziennikarze z Wiertniczej czy niegdyś z Placu Powstańców ukazywali swoim widzom niezwyciężoną, wręcz niezniszczalną, ultranowoczesną armię rosyjską. To nie były zwyczajne informacje. To był hołd składany rosyjskiemu wojsku i rosyjskiemu państwu. Po ludobójstwie w Czeczenii, po napadzie na Ukrainę i w końcu po Smoleńsku. W polskich telewizjach bito pokłony przed wspaniałymi rosyjskimi żołnierzami z ich dowódcą Putinem. Próżno szukać jakiejś wzmianki, czym dla Polski był dziewiątego maja, co oznaczało dla pokoleń naszych przodków i nas samych wpadnięcie pod okupację Moskwy. Nie było strzępa informacji, że owego pierwszego dziewiątego maja kilka kilometrów od siedzib obu telewizji znajdował się potężny obóz, w którym N K W D trzymało żołnierzy A K, by wywieźć ich do Związku Sowieckiego i zabić. I kończy swój morderczy strzał Katarzyna Gójska tak. Nie jest wykluczone, iż pokazywane przed laty z taką nabożnością twarze żołdaków po dwudziestym czwartym lutego zobaczyły na własne oczy dzieci i kobiety w Buczy czy w Irpieniu, tuż przed gwałtem, torturami czy śmiercią. Dziś stacja T V N domaga się, byśmy nie mieli prawa jej krytykować, byśmy nie mogli powiedzieć, że manipuluje, że kłamie, że takimi informacjami, jak to opisane przed chwilą, wspierała i wspiera ludobójczy reżim Władimira Putina. Dlaczego tego chce? Dlaczego walczy w sądzie o zablokowanie wszelkiej krytyki? Odpowiedź tkwi po części w owych relacjach z dni Pobiedy.
Ona jest przesiąknięta standardami rosyjskimi. W pamięci tej instytucji są metody działania wyniesione z bezpieki. To nieważne, że dziś na Wiertniczej pracują młodzi ludzie, bo tak zwaną szkołę T V N-u tworzyły osoby bardziej lub mniej uwikłane w system represji komunistycznej. Ich może już nie ma, ale stworzone przez nich wzorce działają, pozostają w użyciu. To były wszystko strzały prawdy, wydrukowane czarno na białym.
Uwaga! Prawda nas zaboli.